Dawno tu nie wchodziłem. No teraz już od dni zrobione, to już nie muszę robić sobie odcinka na jeden dzień albo parę dni tego liczyć, nie muszę się przejmować. Widziałem komentarze, że niby chyba lepiej na 11 czy na 12 poziomie i co dwie kratki, więc zacznę kopać co dwie kratki, ale na tym poziomie będzie lepiej. Mi się wydaje, przynajmniej tutaj bardzo dużo diaksów już znalazłem. W ogóle patrzcie, ile tych teraz czerwonych grzybków już urosło, nie? Nie wiem czemu teraz z kolei te brązowe nie rosną. O kurde, ale naprawdę tu jest mega ładnie. Tu by w tej górze się tak ładnie wybudowało, bo to jest mega taka płaska, powiedzmy, ta góra. O kurde, ale to jest mega ładne. Szkoda, że tutaj nie byłem wcześniej, to bym się tu chyba w sumie wbudował w tej górze, w środku. Nie, jakby naprawdę. Mega tu jest ładnie. Może jeszcze będzie można coś tam wybudować w jakichś kolejnych odcinkach czy coś, ale o wiele łatwiej by było na wyższej wersji, nie powiem, że nie. Chociaż wtedy też by ten klimat to straciło. Co ja właśnie zrobiłem? Co? No właśnie. Jest okej, diaksy, trochę złota, mało złota, ale ta jaskinia jest całkiem spora. Może jeszcze więcej złota znajdziemy, na co liczę. Bardzo. No i teraz mamy całkiem sporo złota. Na tory się na pewno przyda. Kolejne złoto. Znaleźliśmy diaksy, bardzo dużo złota, tylko potem musimy wrócić z tej jaskini. Żarcia wziąłem całkiem sporo. Nie powiem, że małe te cave'y, bo są ogromne. Dobra, to już całe cave'y przeszedłem. To z tym, co mam, mogę już wrócić. Teraz tylko pozostaje mi wszystkie itemki sobie odłożyć na spokojnie. Generalnie zastanawiam się, czy nie zacząć jakby przechodzić też na multi, żebym na przykład z jakimś znajomym tutaj grał. Co o tym myślicie? Myślę, że całkiem spoko by to mogło być też. Multiplayer, beta, coś w tym stylu. Byśmy sobie nagrywali i mogłoby być też zabawniej, nie? I byśmy szybciej jakieś rzeczy robili i tak dalej. Na przykład tę kolejkę bym mógł dokończyć. Naprawdę lubię sobie tak wejść na tego Minecrafta, nic sobie nie robić, tylko pościnać sobie jakieś drewno, poszukać sobie jakiegoś złota i tak po prostu pochillować. I niby to nie jest jakoś bardzo, że tak powiem, kreatywny czy też zabawowy content, ale niektórzy też to lubią, więc dlatego się też zastanawiam, czy multiplayer będzie taki fajny. Jednak ja i tak wtedy będę też pewnie montować i pewnie będziemy wtedy przynajmniej może na jakieś nasze rozmyślenia, coś w tym rodzaju, może jakieś tematy będziemy sobie wymyślać na dany właśnie powiedzmy odcinek i gdzie będziemy po prostu sobie na ten temat chodzili, zbierali jakieś rzeczy, coś kopali, jakieś może śmieszniejsze rzeczy bym właśnie wstawił w te odcinki, czy właśnie nasze, nie wiem, rozmyślenia, dywagacje i tak dalej. Dobra, myślę, że tyle drewna wystarczy i tak w sumie zbierałem je tak, żeby mieć jakby co na dalszy rozwój i tak dalej, budowę, także też chyba już będę kończył ten odcinek, będzie no to kompilacja z paru dni, sobie tam trochę zbierałem rzeczy, inne takie rzeczy, w ogóle wszystko, więc to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć! Nie.